Się przebrała. W całym kraju wybuchają kolejne protesty przeciwko masowej migracji, która ruszyła po przejęciu przez władzy przez Donalda Tuska i nasiliła się teraz po wyborach prezydenckich. Polacy nie zgadzają się na otwieranie centrów integracji cudzoziemców, a czarę goryczy przelewają kolejne informacje o umieszczaniu nielegalnych imigrantów bez dokumentów, na przykład w domach dziecka. Dziś na ulicę wyszli mieszkańcy Skierniewic. Wcześniej protesty odbywały się w Słupsku, Radomiu, Toruniu, gdzie po ataku nielegalnego imigranta młoda e, kobieta walczy o życie w szpitalu. W Kościerzynie doszło z kolei do obywatelskiego zatrzymania dwudziestu Kolumbijczyka po tym, jak próbował wyrywać torebkę przypadkowej kobiecie. Przekaz jest jasny, Polacy to naród tolerancyjny i gościnny, ale dla tych, którzy nie chcą przestrzegać naszych zasad, miejsca nie ma i nie będzie.
Sobie. Dużo nie mogę, bo tutaj też groźby. Jestem na Lubieszynie. Lubieszyn, przejście graniczne. Tutaj Gestapo z S S podrzucają inżynierów.
To kolejne już zdjęcia dokumentujące przerzut nielegalnych imigrantów z Niemiec do Polski. Służby nie reagują, ale Polacy owszem, mają dość i coraz bardziej zdecydowanie protestują przeciw nielegalnej imigracji.
Boimy się o swoje bezpieczeństwo, tak? W szczególności obserwujemy kraje zachodnie, no i jest to niepokojące.
Czy w krajach skandynawskich, czy we Francji. Wszyscy mówią, jest dramat. Jest dramat. Te kraje już nie przypominają tych krajów, którymi były przed zalewem imigrantów.
Dlatego mieszkańcy Skierniewic nie chcą w swoim mieście Centrum Integracji Cudzoziemców.
Nie ma u nas polityków, nie robimy polityki, robimy to po prostu jako mieszkańcy, dlatego, że po pierwsze my tutaj mieszkamy, jeżeli my tego nie załatwimy, to nikt za nas nie załatwi tej sprawy po prostu do końca.
Prezydent miasta zapewnia, że w Skierniewicach takie centrum nie powstanie, ale nie wszyscy w to wierzą. Zwłaszcza po tym, jak okazało się, że dwóch nielegalnych imigrantów podających się za nieletnich zakwaterowano w tutejszym domu dziecka.
Nie chciałbym też, proszę Państwa, żebyście nie robili z nas samorządu kozła ofiarnego, bo tak naprawdę to nie my zapraszamy tutaj nielegalnych cudzoziemców do Skierniewic i dlatego my tylko wykonujemy ustawy prawne, bo nikt i pani dyrektor nie jakby narazi się na artykuł karny czy też na postępowanie dyscyplinarne, odmawiając czy jakby nie przyjmując takiej osoby.
Problem w tym, że ofiarami nie są w tej sprawie urzędnicy, a dzieci z domu dziecka, szczególnie dziewczynki.
Ci chłopcy mają narzucać swoją wolę, mówiąc, że dziewczynki ubierają się nieskromnie. Że oni żądają, żeby ubierały się inaczej, zgodnie z ich zasadami, zgodnie z ich religią. Co to jest? To jest narzucanie szariatu i to gdzie? W domu dziecka.
A to już Ciechanów, tu także doszło do podobnej sytuacji.
To już widać właśnie u nas, gdzie dwóch migrantów zostało umieszczonych w domu dziecka. Dlaczego w domu dziecka, a nie w innym ośrodku? Dlatego, że określono, stwierdzono, być może na podstawie wywiadu z nimi, że mają poniżej osiemnastego roku życia. Ile mają naprawdę? Nikt tego nie określił, tak, bo zdaje się, że już